O.
A, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tuesday. Dzień dobry, dzień dobry. Chyba musi być wszystko. Panowie inżynierowie ściągnęli. O, faktycznie długo nie powisiało, jak ktoś w komentarzu powiedział. No ale no, nie taki był zamiar, no ale że wyszło jak wyszło, to co zrobić, no. Coś te banany już drugi dzień czy trzeci i twarde jak ten. Jakiś plastikowy. Jest Belly. Hello. Jeszcze. Jeszcze nadmuchana. Kurczę, jest ósma rano. Sina, why you awake already?
Huh?
Why you awake already? Six o'clock.
I think I think Bailey have baby, so I wake up.
No to teraz nikt nie będzie spał, bo kotka się koci. Jest. Co chciałem powiedzieć? No to ale musi być już coraz lepiej w takim razie. You feel better? Mówi, że nie. No nie wiem, wczoraj właśnie troszkę po, postękiwała. Przedwczoraj było ok, wczoraj tak trochę mniej. No nie wiem. Zobaczymy. Ja jak widzicie przy poranku człowiek live'y robi, nie śpi. Teraz mógłby spać. To nie. No dobrze. Zapowiada się piękny dzień. To jadę na pocztę. A, Sina sprząta. Hello.
Hello.
Oh. You okay? Better a little bit? A little bit. Jest. Bracka. Hello. Skąd to tyle brudu tutaj się wzięło? No dobra, Sina to pozamiata. Ja przejadę podłogę. Yy, znaczy mopem. Śmigamy. Może tabliczki mi się uda kupić dzisiaj? Dzisiaj ja tą drabinę będę wywoził cały. No ale dobra. Te tabliczki może mi się uda kupić dzisiaj. Jak nie, to na pewno poczta. No zobaczymy zresztą. To zawsze jest eh, wielkie, nieznane widowisko. Pozdrawiam. A, żeby nie było wątpliwości, Sina oczywiście chce te dodatkowe badania zrobić, ale mówi, że chce zrobić w szpitalu w stolicy.
bo tutaj szpitale jej nie odpowiadają. I tu akurat się z nią zgadzam, znaczy nie tylko tu, no, ale tu się zgadzam, no byliśmy w czterech, jedyny jest ten, ten coś tam japoński, ale tam nie ma tych maszyn, z tego co się orientuję. I no i co? No i trzeba będzie jakoś wycieczkę zrobić, no zobaczymy. Melia. No i co? Okej. Okej, byku. Co, byczko? Byczko bym powiedział nawet. Panterka.
Nine sir.
O, a właśnie mi się przypomniało, bo somebody say then we was fixing the motorbike, but we was changing oil only yesterday.
<laughs> Yeah. Yeah.
<laughs> No właśnie, czy wymiana oleju to jest naprawą tego skutera? Ale dobra, nieważne. So now we closing, we, we decide we gonna move to new place and people coming, eh?
Yeah.
Yesterday six people come.
Yeah.
<laughs> Teraz się złażą, no, jak już decyzja zapadła. Jeszcze nie wiadomo gdzie, ale zapadła. No zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy. Wczoraj mieliśmy klientów, jeden Francuz.
You have the key motorbike?
No, I think you had. Ej, żartownicy. Ty bocie. Dobra, jadziemy, bo już któraś. What time is it now?
I don't know.
Yeah, but you should know everything.
I check it.
You're the manager.
Nine twenty nine nine point twenty two minutes.
O, to jedziemy. Can you open, please?
Uh, the boss. Okay, sir, you can come, sir.
Thank you, bye bye.
You're welcome. Bye bye. Bye bye, Kri.
Good? Sinan? What's that?
Hook the inside.
Znaczy ja wiem, co to jest, bo ja je kupiłem. Znaczy ten szpinak, croissant ze szpinakiem. No dobra, byliśmy kupić, byliśmy kupić suknię, bo Syna dostała tipa na suknię, więc sobie wybrała. No i się cieszy. No. A ja się cieszę, że ona się cieszy, więc cieszymy się wszyscy. Jestem w centrum, jadę na pocztę e, i ten. Potem pojadę szukać tabliczek, jakieś warzywko.
I do domu. Sprzątać. A ja tak, bo tak jeździmy trochę z Siną po mieście. I wierzcie mi na słowo lub nie, wszędzie pusto. Pora śniadaniowa. Ja rozumiem, ktoś powie, a to wszystko wieczorami, no ale to jak są tylko wieczorami ludzie, to po co ludzie otwierają knajpę rano, nie? Tak czy inaczej, jesteśmy przy Durianku.
They open.
Widzicie, nie mam jak podjechać, powolutku sobie podjadę. No ale co, no i nikogo nie, nie ma, no tam przy Durianku jeszcze większy się syf robi, widzę, niż był wcześniej. Nie no, zapominamy o tym. Dobra, lecę dalej. Ale muszę przyznać, że durianek jak durianek, ale im idzie, bo cały czas, no chyba, że to stare śmieci są.
The
Ale jeśli nie stare śmieci, to im musi chodzić, no. Ale ten y, ochroniarz aż sobie macha wachlarzem, nie wiem, czy to z gorąca, ale w cieniu siedzi, czy to od durianka. <laughs> Mamy znowu na poczcie. Nowy komunikat. Dobra, to nieważne. Znowu wysyłamy. Co mi się przypomniało teraz, <laughs> to, że ostatnią pocztówkę, tam były dwa magnesy, wysłałem też pocztówki od razu z tymi magnesami, to nieważne. Ważne, że pytam się Siny teraz, jak dojechaliśmy, ale ty tam napisałaś coś, jakieś pozdrowienia? Nie. <laughs> Czyli ktokolwiek, już nie pamiętam kto, dostanie tą pocztówkę, nie będzie nic napisane. Yeah, whatever you want, buy three. I także ktokolwiek dostanie, będzie miał białego kruka, bo rzadko się zdarza taka pocztówka bez niczego. No adres jest oczywiście, także dojdzie, ale no taki numer wyszedł. No, można sobie pisać, co się chce.
Monkey.
Hey,
Boy, yeah?
boy, z cojones i madame.
Oh. Madam.
Moje ulubione małpki. A jakie czyściutkie. Clean, eh?
Yeah. I think for people, you know.
Yeah, very clean. Jaka kita, do, do, wypasione jak kabany.
Uh-huh. Mama.
Hello. Mama. O.
<laughs>
Szkoda, że nie mamy bananów. Pity that we don't have a bananas, eh?
Yeah.
I don't know what they eat, bananas, eh? They eat fruits, I think. I hope.
Mm-hmm.
Dobra. <laughs> You sell them. <laughs>
Okay, let's go because I think rain is coming. Rain, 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 rain.
Bye bye.
Bye bye. Jeszcze Dollarama. Przedsionki. Nie wytrzymają dzisiaj wszystkiego tego. No ale dobra. O! This? No. Jakiś muszę torebkę papierową kupić. Ozdobną. No, ja już jestem przed Dollaramą. Sina idzie. Zakup torby specjalnej z dedykacją. Eee, no co, pizza Aloha widzę się zamknęła. W ogóle takie podsumowanie przejażdżki po mieście, nikogo nie ma. W sensie knajpy dokładają, no to jest pewne, nie? Także to, to był taki jeden klient u mnie, w sumie znajomy, i mówi, że to jest niemożliwe, żeby knajpy w centrum dokładały do siebie. No ja uważam, że to nie tylko, że jest możliwe, tylko to jest pewne. No. Może nie wszystkie, ale większość, bo trzeba płacić za obsługę, za prąd, za czynsz. No możliwe, że są, jak są właściciele budynków, no to mają lżej, a są tacy. Ale ten, kto wynajmuje, to płacze. No to Sina w sukience nawet pasuje pod kolor.
Oh.
<laughs> Nawet pod kolor. I said the same color, eh? <laughs> No dobra, się cieszy.
I don't care.
Dobra, druga. Mój tiet.
Muitir?
Mój tiera.
Okay.
Okej. A, idzie. Gwiazda. Gwiazda niebieska. No, proszę, proszę.
But no look <laughs>
<laughs> Dobrze, no, to też Rzymianin w sumie. <laughs> Tylko góra.
Ten, one hundred.
Co, żeby sto? What one hundred?
One hundred percent nine not.
One, a, dobra, czyli no, no i oni tu jakoś mają <laughs> takie miarki inne, że sto procent, czyli że sto procent dobrze? Ja mówię, że tak, no. No te batinki trochę nie tego, ale <laughs> Butter chicken.
Butter chicken.
A dobrze, no jak już tu jestem, To już będę kończył odcinek. Oczywiście spojrzenie na podwórze. Kto wie jak długo. No nie długo, bo jak widzicie, to już jest składane. Drabina się przydaje. Będę musiał zapłacić za wynajem. Składane jest, do trzynastego mam zapłacone, więc, więc nie przedłużam dłużej. Pani sąsiadka właścicielka już wie, czyli pan sąsiad właściciel torze. Yy, I tyle. No i jeszcze miejsca nie ma. Cały czas szukamy, byliśmy dzisiaj. Nie pokazywałem, bo dopiero yy, będziemy oglądać. Jak będziemy. Coś się tworzy w głowie, jak to zawsze, yy, nowego. Nie chcąc zapeszać, to nic nie mówię. No bo też nie jest pewne, więc po co mówić, jak nie jest pewne. Powinniście już wiedzieć, że jak jest pewne, to mówię, jak nie jest pewne, to nie mówię. Także pozdrawiam serdecznie. Jutro live. Jutro live zapowiedziany. Myślałem, że nie będzie, ale jednak yy, poprosił Matt, a jak Matt prosi, to się nie odmawia. Yy, Także jutro się spotykamy osiemnasta czasu polskiego. Dzisiaj impreza u Mag- Magdowe urodziny, więc jadę. Mam nadzieję, że Sina też pojedzie. I on coś na wieczory łapie te... No tam coś. No teraz się dobrze czuła, ale rano nie za bardzo, więc... No teraz dobrze się czuje, bo adrenalina, kiecki i wszystko to ten. Wiadro czerwone jest. Jest jeszcze niebieskie podobnej wielkości. Jeżeli ktoś by sobie chciał, proszę napisać w komentarzu. Znaczy na licytację, żeby wrzucić. Pozdrawiam serdecznie. Do jutra.